Już? Patryk, wczoraj półfinał młodzieżowych indywidualnych mistrzostw Polski. Trzy starty, trzy trójki. Pewny awans, ale jedno wykluczenie się zdarzyło. Co, o co tam chodziło?
No, było wykluczeniem, ponieważ te, te sędzia uznał, że wywróciłem Tobiasza Musielaka, gdzie ja się z tym faktem nie zgadzam, nie zgadzam. No ale nie ma co tutaj podważać tej decyzji. Najważniejsze, że awansowałem i tyle.
Czyli będziesz pewnie celował o to, żeby wrócić na tron w tej rywalizacji.
No na pewno chcę medal mieć w, w tym finale w Bydgoszczy, który się odbędzie, no i chciałbym, żeby jakiś krążek przywieźć bynajmniej do domu.
Dzisiaj czas na Toruń po dwóch ciężkich spotkaniach. Nie macie znowu spacerku, znowu ciężkie wyzwanie i znowu walka o czwórkę z bezpośrednim rywalem.
No tak, no ważny mecz dla nas. Wydaje mi się, że powinniśmy to wygrać. No wygraliśmy w Toruniu, więc u nas było, u nas będzie też, wydaje mi się, łatwiej. No i bądźmy dobrej myśli.